Bajki dla dzieci i na dobranoc. Dimbo, mały uparty słoń. Pewnego razu w lesie żył sobie wraz ze swoimi rodzicami słonik o imieniu Dimbo. Niestety jego życie było dla niego nudne. Chciał wyruszyć w świat i odkryć nowe miejsca. Mógłby chodzić po lesie i poznawać nowe zwierzęta, ale jego mały mysi przyjaciel powtarzał mu, jaki świat jest ogromny i ile pięknych miejsc jest do zobaczenia. Dimbo podjął decyzję. Postanowił wyruszyć w podróż i odkrywać świat. Następnego dnia poszedł do rodziców i wszystko im powiedział.
Jestem znudzony życiem w tym lesie. Chcę podróżować i odkrywać świat. Dziecko, to jest nasz dom i nie wiemy, co nas czeka poza nim.
Poza lasem ludzie mogą być bardzo groźni. Dimbo słuchał rodziców, ale nie zwracał uwagi na to, co do niego mówili. Nadal chciał zobaczyć świat poza lasem. Tej samej nocy, kiedy wszyscy spali, wyruszył z domu i kierował się na koniec lasu. Było bardzo ciemno, ledwo widział drogę. Nagle zdał sobie sprawę, że coś się do niego zbliża. Kiedy nie mógł się ruszyć, zauważył, że znalazł się w wielkiej sieci. Próbował się wydostać, ale sieć była za mocna. Po chwili usłyszał hałas, krzyki ludzi, cieszyli się.
Mamy go!
Uważajcie na niego!
Nie dajcie mu uciec!
Uważajcie na niego! Uważajcie na niego!
Schwytaliśmy go!
Dobrze!
Nie dajcie mu uciec!
Jest! Mamy go!
Uuu.
Zanim zrozumiał, co się dzieje, przenieśli Dimbo z ziemi do ciemnego pudła. Zamknęli je i nagle zaczęło się ruszać. Przerażony Dimbo nie wiedział, co robić. Nagle usłyszał głos.
Więc ciebie też złapali, co?
Kiedy spojrzał w kierunku, z którego dochodził głos, zauważył jedną z małp z lasu.
Kto mnie złapał? Ludzie! Dlaczego mnie złapali? Nic im nie zrobiłem. Też im nic nie zrobiłem, ale oni planują zrobić coś z nami.
Małpa miała rację. Ludzie, którzy złapali Dimbo i małpę, pracowali dla cyrku w mieście. Zabierali schwytane zwierzęta do cyrku na pokazy. Rankiem, kiedy mama słoń nie widziała nigdzie swojego synka, zaczęła się martwić. Zapytała swoje inne dzieci, czy widziały Dimbo, ale żadne z nich nie widziało go od wczoraj. W pośpiechu mama słoń pobiegła do taty słonia. Dimba nie ma! Zaginął!
Więc zrobił, jak powiedział. Musimy go odnaleźć, zanim coś mu się stanie.
Rodzina znalazła mysiego przyjaciela Dimba i powiedziała mu, co się stało. Myszce zrobiło się bardzo smutno.
To wszystko przeze mnie. Ja mu powiedziałem, jaki świat jest piękny poza lasem. Nie martwcie się. Znajdziemy go.
Dni mijały, a Dimbo był trzymany w zagrodzie z drutu kolczastego zaraz obok namiotu cyrkowego. Jego małpi przyjaciel był trzymany w klatce. Pracownicy cyrku przygotowywali wszystko do następnego pokazu, który odbędzie się za tydzień. Dimbo podziwiał wszystkich ludzi, namiot cyrkowy i ciężarówki, ponieważ nigdy wcześniej nie widział takich rzeczy jak te.
Co to jest ten cały cyrk? I dlaczego mnie tu trzymają?
Kiedy Dimbo o tym myślał, przyszło dwóch mężczyzn, którzy zabrali go z zagrody. Kiedy wszedł do środka, Dimbo był przerażony tym, co zobaczył. Chwilę później kierownik cyrku, który był treserem zwierząt, podszedł do Dimba z batem w ręce.
Będziesz robił sztuczki tak, jak ci pokażę. Atrakcją wieczornego pokazu będziesz ty. Inaczej nie spodoba ci się twoja kara.
Dimbo był bardzo przestraszony. Próbował robić sztuczki, tak jak jego treser go uczył. W tym samym czasie jego mysi przyjaciel szukał Dimba po całym lesie. Pytał każde napotkane zwierzę, czy go widziało, ale nikt nic nie wiedział. Mały różowy ptaszek widział, jak myszka biega wokoło. Podleciał do niej, aby zapytać, czy ma jakiś problem.
Szukam mojego przyjaciela Dimbo.
Dimbo? Masz na myśli małego, upartego słonia Dimbo?
Tak. Myślę, że wyszedł z lasu i udał się do miasta.
Mama mi kiedyś opowiadała, że jak byłam mała, Dimbo uratował mi życie. Jeśli ma kłopoty, chętnie mu pomogę.
Możesz polecieć do miasta poszukać Dimba. Jeśli tam jest, jestem pewny, że go znajdziesz.
Spokojnie, nie martw się, znajdę go. Mały różowy ptaszek wzleciał i kierował się w stronę miasta. Po paru godzinach latania ptaszek zauważył w oddali duży kolorowy namiot i ciężarówki, więc podleciał bliżej. I co zobaczył? Jacyś ludzie odprowadzali Dimba do zagrody. Od razu podleciał do Dimba.
Hej, Dimbo! Cieszę się, że cię znalazłam. Twoja rodzina i przyjaciele się martwią.
Jacyś ludzie mnie tu uwięzili. Będę atrakcją w przyszłym tygodniu.
Naprawdę? Nie martw się, wydostaniemy cię stąd. Lecę z powrotem poinformować rodzinę, gdzie jesteś. Ptaszek wzleciał w niebo i udał się do lasu. Dimbo bardzo się ucieszył, bo wiedział, że ktoś go uratuje. Mała ptaszynka poleciała do rodziców Dimbo i powiedziała im, co się stało. Mama i tata słoń byli bardzo szczęśliwi.
Wyruszymy wczesnym rankiem. Uratujemy nasze dziecko z rąk ludzi.
Wczesnym rankiem rodzina Dimba, mysz i ptaszek wyruszyli w podróż do miasta. Słonie i mysz nie byli tacy szybcy jak ptaszek. Czekała ich długa podróż. W cyrku Dimbo i inne zwierzęta przygotowywali się do wielkiego występu. Kiedy dzika małpa wygłupiała się z klaunem, Dimbo ćwiczył swoje sztuczki, których nauczył go treser.
No dalej, musisz skakać wyżej.
Kierownik cyrku kazał mu robić rzeczy, których słoń nie potrafi. Dimbo przypomniał sobie, kiedy chciał robić rzeczy, jakie robiły inne zwierzęta.
Mam nadzieję, że mama i tata szybko przybędą i mnie uratują.
Minął cały dzień i dzisiaj był wielki pokaz. Cyrkowe światła lśniły i do namiotu przybyło mnóstwo ludzi. Rodzina Dimba, mysz i mały ptaszek dotarli do cyrkowego namiotu. W zagrodzie z drutu kolczastego dojrzeli Dimbo. Tam jest!
Tak, tylko jak go uratujemy stamtąd? Porozmawiam z Dimbo.
Idę z tobą. Mysz i ptaszek dotarli do Dimba. Mysz przeszła pod ogrodzeniem i zbliżyła się do słonika.
Psst. Dimbo, tutaj. Hej, przyjacielu.
W tym czasie ptaszek podleciał do metalowej bramki. Bramka jest zamknięta, nie znajdziemy klucza tak łatwo.
Kiedy nadejdzie moja kolej, przyjdę otworzyć bramę. Wtedy możemy stąd uciec. Dobra, ustalimy plan. Czekaj na nas.
W tym czasie w cyrku trwał pokaz. Małpa i klaun starali się wygłupiać i rozśmieszyć widownię. Kiedy skończyli swoje przedstawienie, zeszli ze sceny i pojawił się kierownik cyrku.
Drodzy goście, następnym na scenie będzie nasz magik.
Kierownik cyrku opuścił scenę i poszedł na zaplecze. Poprosił pracowników, aby przyprowadzili słonia. Jego ludzie wyszli na zewnątrz i otwarli kolczastą bramę, za którą trzymali słonia Dimbo. Nagle usłyszeli wielki hałas. Kiedy się rozejrzeli, zobaczyli cztery ogromne słonie, które biegły wprost na nich. Mężczyźni rzucili wszystko i uciekli. Kiedy uciekli, Dimbo mógł spokojnie uciec i był bardzo szczęśliwy, widząc swoją rodzinę.
Musimy stąd szybko uciekać. Nie.
Słysząc to, wszyscy byli w szoku.
Najpierw musimy ocalić moich uwięzionych przyjaciół. Odwrócimy ich uwagę, aby mysz i ptaszek pootwierali ich klatki.
Cztery wielkie słonie zaczęły biegać wokół cyrku. Tata słoń wbiegł do namiotu. Wszyscy biegali wokoło w panice. W tym czasie ptaszek otwierał zamki drzwiczek, a mysz otwierała klatki, aby wszystkie zwierzęta mogły wyjść. Wszyscy uciekli do lasu. Kierownik cyrku był w szoku i nie rozumiał, co się dzieje. Był w panice. Kiedy biegał wokoło, cały namiot runął na niego. Dimbo, jego rodzina i przyjaciele zatrzymali się, aby odpocząć w bezpiecznym miejscu, z dala od cyrku. Byli bardzo zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi. W tym momencie podeszła do nich małpka.
Dimbo, ja i wszystkie zwierzęta dziękujemy ci za ratunek z cyrku. Zamiast uciekać, kiedy mogłeś, postanowiłeś nam pomóc. Moi przyjaciele, na pewno zrobilibyście to samo dla mnie. Życie w lesie nauczyło mnie przyjaźni, pomagania innym. Tak jest, zawsze troszczymy się o innych. Inaczej życie byłoby dla nas bardzo trudne.
Więc Dimbo, kiedy kolejna podróż?
Następnym razem, kiedy będziesz chciał opuścić las, daj nam znać.
Tato, mamo, siostro, braciszku, jest mi bardzo przykro, że się martwiliście. Nabroiłem, spokojnie, nigdy już nie opuszczę naszego lasu.
I tak dalej kontynuowali drogę do domu przez las. Dimbo cieszył się życiem w lesie i nigdy już nie narzekał na nudę.